Dzieci cudzoziemskie bez opieki to małoletni cudzoziemcy, którzy przebywają w Polsce bez rodziców i opiekunów prawnych. Najwięcej takich dzieci w pieczy zastępczej w Polsce pochodzi z Ukrainy. Są też dzieci z Federacji Rosyjskiej, Białorusi czy krajów Afryki. Jest to grupa szczególnie narażona na niebezpieczne sytuacje. Brak opieki powoduje, że są one zagrożone bezdomnością, narażone na wykorzystanie, mogą stać się ofiarami handlu ludźmi. Dlatego tak ważne jest zapewnienie im bezpieczeństwa i udzielenie odpowiedniej opieki i wsparcia.
Dzieci, które przybyły z Ukrainy po rozpoczęciu wojny bez rodziców lub opiekunów prawnych, powinny mieć przydzielonych opiekunów tymczasowych. Jeżeli nie uda się ich ustanowić, dzieci w zależności od wieku i okoliczności są włączane do polskiego systemu pieczy zastępczej. Obejmowane są one opieką placówek opiekuńczo-wychowawczych lub rodzin zastępczych.